Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj taki odcinek w starym stylu, to znaczy nie będę dzisiaj nic mówił o ośrodkach, może powiem jutro. Natomiast chciałbym powiedzieć dzisiaj chwilę o, no, o czymś, co gdzieś mi się nasuwa cały czas w kontekście e, tego momentu, w którym żyjemy w Polsce czy na świecie. I taka analogia trochę, oczywiście to jest analogia, ona ma pewne, pewne ułomności, ale jest taka, że yy, kiedy Pan Jezus przyszedł na świat, to powiedział do narodu wybranego wtedy, że przegapili czas swojego nawiedzenia. Innymi słowy, jest taki moment w historii, yy, czy są takie momenty w historii, kiedy Bóg robi coś szczególnego, coś bardzo ważnego, yy, coś, co powinniśmy zauważyć i coś, na co powinniśmy zareagować. I wydaje mi się, że w takim nawet codziennym życiu my zdajemy sobie sprawę z tego, jak na przykład rodzi się dziecko, no to jest czas na to, żeby się cieszyć. Jak jest ślub, młodzi biorą ślub, to jest też czas, żeby z nimi w tym współuczestniczyć. To nie można powiedzieć, że, że no to kiedy indziej. No nie, teraz jest ten moment. Kiedy ktoś umiera, to jest czas, żeby z godnością go pochować, żeby oddać mu szacunek, żeby powiedzieć właściwe słowa, żeby być z rodziną. I za tydzień tego czasu nie będzie. To jest ten moment, który, który należy wykorzystać, na który we właściwy sposób należy odpowiedzieć. I w takich w szerszych wydarzeniach historycznych jest podobnie. Tak jak w momencie, kiedy nasz Pan przyszedł na, na ziemię, ktoś mógłby powiedzieć, ale dalej jestem pobożnym człowiekiem, ja dalej się modlę, ja dalej czytam Biblię, czytam Torę, rozważam, przestrzegam prawa. No czego ode mnie chcesz? Po prostu jestem, jestem, jestem dobrym, pobożnym człowiekiem. Czczę Boga Jahwe. No ale to tak nie jest. Są takie chwile, kiedy Bóg wymaga od nas więcej. Są takie chwile, kiedy Bóg od nas wymaga zaangażowania, wyjścia z tych skądinąd normalnych, zwykłych i, i może dobrych na zwykłe czasy kolejn pobożności, jakichś takich schematów działania. I myślę sobie, że takim czasem jest też i dzisiaj wojna na Ukrainie, kiedy po prostu powinniśmy się okazać bliźnim. Bliźnim się okazujemy wtedy, kiedy pomagamy tym, którzy są w potrzebie. Ten naród jest w potrzebie, jest dany nam jako sąsiad. I myślę sobie, że generalnie robimy to. Robimy to i cieszę się bardzo i z naszego narodu, i z naszych kościołów ewangelicznych, i z mojego kościoła, kościoła baptystów, i z mojej wspólnoty, Wspólnota Radość, i z baptystycznej akcji charytatywnej, która zaczyna działać gdzieś tam, przerzucając dary na Ukrainę, i z ośrodków, które mamy w Lublinie, w Chełmie, W Chociwlu, we Wiśle, w Zelowie, w Gdańsku, we Wrocławiu, w Narewce, w Gnieźnie, gdzieś tam w Krakowie coś się dzieje. Tak naprawdę mamy ponad czterdzieści miejsc, także wybaczcie, jeśli waszego miejsca nie wymieniłem. No i chwała Bogu, chwała Bogu za to. Cieszę się, że, że robimy to, co powinniśmy, ale chciałem Ciebie zachęcić, żebyś, żebyś coś robił po prostu, żebyś coś zrobił, czy to finansowo, czy to czasowo, czy to logistycznie, bo to też jest taka chyba taki szczególny dar logistyki teraz ważny, żeby łączyć ludzi, żeby pomagać, żeby gdzieś sprawiać, że ludzie, którzy potrzebują pomocy, a nie wiedzą, gdzie ją odnaleźć, mogli ją odnaleźć, czy to w jakikolwiek inny sposób, żebyśmy po prostu nie przegapili tego momentu. To jest wyjątkowy moment, być może, być może najważniejszy w, w życiu niektórych z nas. No ja tak patrząc wstecz, to widzę jedyny ważniejszy moment, moment, kiedy padł komunizm. To był taki, taki też ważny moment, który ciągle pamiętam, który jakoś był przełomowy. I jeszcze stan wojenny, jako młody dzieciak pamiętam też, to był taki moment przełomowy, kiedy, który do dzisiaj pamiętam jako taki, taki poważny moment, gdzie się gdzieś tam musiałem chować po bramach z rodzicami. No ale takich momentów nie ma dużo. Także życzę nam, żebyśmy je jak najlepiej wykorzystali. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że jesteś przy nas. Duchu Święty, podpowiadaj nam, jak wykorzystać ten czas najlepiej, Panie, abyśmy mogli faktycznie powiedzieć, że nie przegapiliśmy czasu Twojego nawiedzenia, że w tej, w tym momencie właśnie takiej szczególnej potrzeby, że robiliśmy to, co należy. Proszę, przekonuj nas o tym w naszych sercach i sprawiaj, żebyśmy właśnie we właściwy sposób reagowali. Prowadź nas tym i bądź tym uwielbiony. Z Bogiem i do zobaczenia.